Cześć, z tej strony Mateusz, firmy Dobre Kotły. Dzisiaj gościmy w firmie Klimosz, producenta kotłów na pelet i na ekogroszek. Dla Was się dzisiaj szkolimy, żeby zostać serwisantami certyfikowanymi i móc takie kotły uruchamiać oraz móc te kotły serwisować. Pokażę Wam w środku, bo mają tutaj wystawę, jak wyglądają te kotły i każdy kociołek sobie króciutko opowiemy. Moi drodzy, gama produktów firmy Klimosz jest dosyć szeroka. Posiadają kotły na pelety oraz kotły na ekogroszek. Tu, gdzie stoimy, jest to prosty kocioł z retortą. Zobaczcie sobie, Klimosz L E na ekogroszek. Prosty sterownik. Tutaj nie mamy go teraz podłączonego, ale widzieliście na przebitkach. Kolejnym kotłem, który jest powiedzmy już historią, jest to kocioł żeliwny Woli. Również przeznaczony jest to kocioł na ekogroszek. Ja nie jestem zwolennikiem ekogroszku i nie będę go reklamował, bo po prostu go nie lubię, ale kotły mają już bardzo długą historię i firma Klimosz te kotły produkuje już od kilkudziesięciu lat. Sterowanie jest dosyć intuicyjne, proste, nie ma żadnych bajerów, żadnych funkcji, które by utrudniały życie dla przeciętnego Kowalskiego. Duży zasobnik i przede wszystkim modułowa jego budowa. Kolejnym kotłem, kolejny kocioł na ekogroszek. Jest to, można powiedzieć, bardzo tania wersja, najtańsza z gamy kotłów Klimosz. Temu nawet nie będę poświęcał czasu, szkoda w ogóle o tym mówić, więc to jest zasypowy kocioł, do którego musi być bufor, w ogóle tego się, ja bym tego nie montował, ale jeszcze są takie w ofercie, bo gdzieniegdzie ktoś ma bufory i takie kotły stałopalne chce jeszcze sobie zamontować, co dla mnie jest bez sensu, bo bufor piąteczka, jakieś tysiąc litrów, do tego kocioł, nie wiem, z piątka, szóstka daje jedenaście, a najprostszy kocioł na pelet można kupić już za osiem tysięcy, więc no gdzieś ten cel się mija. Tutaj mamy kocioł również Woli żeliwny, ale już z palnikiem, zobaczcie, na pelet. Jest to malutki kociołek. Kocioł ma Również bardzo prosty sterownik i niski zasyp. Ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, więc zasobnik ma gdzieś około metra pięćdziesięciu. Jest stosunkowo duży. Myślę, że na około sto dwadzieścia, tak na oko sto trzydzieści kilogramów tutaj na pewno wchodzi. Kocioł najnowszy z rodziny Klimosza, mini pelet. Tutaj mamy akurat wersję dziewięciokilowatową, ale bardzo fajna ciekawostka. Czy dziewięciokilowatowa, czy piętnastokilowatowa, czy osiemnastokilowatowa, one są tych wszystkich gabarytów. Więc gdzie tu jest magia? Magia się mieści w środku. Mianowicie całkiem inaczej są wyspawane komory z większymi płaszczami, co daje nam e, większą powierzchnię grzania. Możemy go wybrać w dwóch wersjach, ze sterownikiem takim bądź ze sterowaniem pluma. Ja z tej racji, że lubię pluma i jestem obcykany w plumie, proponuję pluma, bo ma większą funkcjonalność niż ten sterownik. Z kolei ten sterownik jest o wiele prostszy, a nawet w razie awarii jest go bardzo łatwo przeprogramować, bo trwa to naprawdę chwilę. Przy plumie trzeba troszeczkę więcej czasu poświęcić, ale to są szczegóły jakby dla serwisu. Chciałem Wam pokazać tylko jego budowę. Mamy, możemy go wcisnąć przede wszystkim między ściany i to jest jego zaleta. Wadą jego, co mi się nie podoba, to jest niski, yy, przepraszam, bardzo mały zasobnik. On mieści tu około czterech worków, ale firma Klimosz wiedziała, że i takie sytuacje się znajdą, że ktoś będzie niezadowolony i można do niego sobie dodatkowo dokupić nakładkę, która zwiększa jego wydajność. I jeszcze mamy, moi drodzy, dwa kotły peletowe, wersja eko, wersja bardziej rozbudowana. Są to dwa identyczne kotły, ale różnią się one. Przepraszam, ten akurat ma jeszcze retortę, to jest troszeczkę inny, bo ten jest na ekogroszek, ale ten kocioł występuje obok w dwóch wariantach, czyli w wariancie eko i wariancie takim z palnikiem. Proszę, na pelet. I wtedy mamy palnik na pelet z wysuwanym rusztem i on występuje w wersji eko, a wersja eko różni się tym, że nie ma takiej ładnej obudowy i ten zbiornik mamy zastąpiony takim zbiornikiem, więc różnice są niewielkie, a cena jest dość duża dla portfela, więc jeżeli komuś nie zależy na estetyce, może sobie zamówić kocioł w wersji eko. Moi drodzy, ten króciutki filmik z naszego szkolenia. Dziękuję Wam za, za to, że oglądacie moje filmy. Dziękuję Wam za to, że je subskrybujecie. Jeżeli Wam się to podoba, dajcie mi łapkę, dajcie suba i do usłyszenia. Cześć!